Cześć, nazywam się Agata Rosińska i codziennie liczę wynagrodzenia, więc dzisiaj pokażę Ci, jak obliczyć wynagrodzenie za przepracowaną część miesiąca przy łączeniu pracy z urlopem rodzicielskim. Pracownik może łączyć korzystanie z urlopu rodzicielskiego z wykonywaniem pracy u pracodawcy udzielającego tego urlopu w wymiarze nie wyższym niż połowa pełnego wymiaru czasu pracy. W takim przypadku urlopu rodzicielskiego udziela się na pozostałą część wymiaru czasu pracy. Pojawiają się pytania odnośnie tego, jak wyliczyć wynagrodzenie za pracę. W praktyce nierzadko bywa, że pracownik na przykład przez pierwszą część danego miesiąca przebywał na urlopie macierzyńskim, a przez resztę miesiąca łączył pracę z urlopem rodzicielskim, umawiając się na przykład z pracodawcą, że za czas łączenia pracy z rodzicielstwem będzie otrzymywał pensję obniżoną proporcjonalnie do wymiaru etatu lub wyższą, albo przez pierwszą część danego miesiąca normalnie pracował, a przez resztę miesiąca łączył pracę z urlopem rodzicielskim, albo przez pierwszą część danego miesiąca łączył pracę z urlopem rodzicielskim, a na resztę miesiąca już po urlopie rodzicielskim powrócił do normalnej pracy. Jak obliczyć wynagrodzenie za przepracowaną część miesiąca pracownika łączącego pracę z urlopem rodzicielskim? Pokażę Ci, jak kształtuje się wynagrodzenie przy czterech różnych możliwościach łączenia pracy z urlopem rodzicielskim. Sytuacja pierwsza. Pracownik w danym miesiącu przez pierwszą część miesiąca był na urlopie macierzyńskim, a przez resztę miesiąca łączył pracę z urlopem rodzicielskim. Wymiar etatu pracownika przed zmianą związaną z łączeniem pracy z urlopem rodzicielskim wynosił pełen etat. Wymiar po zmianie związanej z łączeniem pracy z urlopem rodzicielskim było to już pół etatu. Stałe wynagrodzenie brutto należne przed zmianą związaną z łączeniem pracy z urlopem rodzicielskim wynosiło cztery i pół tysiąca złotych. Natomiast początek urlopu rodzicielskiego datujemy na dziewiętnastego września. Obliczamy potrącenia za nieobecność w pracy w danym miesiącu spowodowaną urlopem macierzyńskim. Nasz pracownik od pierwszego do osiemnastego września był na urlopie macierzyńskim i za ten czas otrzymywał zasiłek macierzyński, więc musimy sobie pomniejszyć wynagrodzenie o ten czas, czyli cztery i pół tysiąca złotych wynagrodzenia brutto dzielimy sobie przez trzydzieści dni, niezależnie od tego, ile miesiąc ma mm, dni.
Wychodzi nam stawka sto pięćdziesiąt złotych i wiemy, że nasz pracownik przez osiemnaście dni był na urlopie macierzyńskim, więc właśnie razy te osiemnaście dni mnożymy stawkę dzienną, co daje nam dwa tysiące siedemset złotych i to jest właśnie nasza kwota potrącenia wynagrodzenia należnego przed zmianą warunków płacowych za okres urlopu macierzyńskiego. Idziemy dalej. Obliczamy kwotę wynagrodzenia brutto za przepracowaną część miesiąca po uwzględnieniu nieobecności w pracy spowodowanej urlopem macierzyńskim oraz faktu łączenia pracy z urlopem rodzicielskim, czyli wynagrodzenie sprzed zmiany, te cztery i pół tysiąca, pomniejszamy sobie o te dwa tysiące siedemset złotych, czyli o czas urlopu macierzyńskiego i to daje nam kwotę tysiąc osiemset złotych wynagrodzenia na pozostałą część września, czyli od dziewiętnastego września, ale pamiętamy, że to jest łączenie pracy z urlopem rodzicielskim. Pracownik zawnioskował o połowę e-, etatu, więc te pozostałe tysiąc osiemset złotych mnożymy razy te pół etatu i to daje nam dziewięćset złotych. To jest kwota wynagrodzenia za przepracowane dni we wrześniu od dziewiętnastego września, kiedy to pracownik wrócił do pracy, łącząc ją jednocześnie z urlopem rodzicielskim. Oczywiście zasiłek macierzyński pracownik otrzyma swoją drogą. Tutaj mamy wskazane wynagrodzenie za pracę. Za przepracowanie całego miesiąca, w którym łączona jest praca z urlopem rodzicielskim, takiemu naszemu pracownikowi powinno przysługiwać wynagrodzenie pomniejszone proporcjonalnie do nowego wymiaru etatu, czyli te cztery i pół tysiąca złotych, które przysługiwało mu w ramach pełnego etatu, mnożymy razy pół etatu i to daje nam kwotę dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych za cały miesiąc. Sytuacja druga. Pracownik w danym miesiącu przez pierwszą część miesiąca był na urlopie macierzyńskim, a przez resztę miesiąca łączył pracę z urlopem rodzicielskim i za okres łączenia pracy z rodzicielstwem przyznano mu wyższe wynagrodzenie niż to, które wynika z proporcjonalnego zmniejszenia do wymiaru etatu. Wymiar etatu przed zmianą związaną z łączeniem pracy z urlopem rodzicielskim wynosił pełny wymiar. Wymiar etatu po zmianie związanej z łączeniem pracy z urlopem rodzicielskim było to już pół etatu. Stałe wynagrodzenie brutto, jakie należało się przed zmianą związaną z łączeniem pracy z urlopem rodzicielskim, było to te cztery i pół tysiąca złotych. Natomiast stałe wynagrodzenie brutto umówione z pracownikiem należne za cały miesiąc łączenia pracy z urlopem rodzicielskim wynosi pięć tysięcy złotych. Ustalamy sobie kwotę wynagrodzenia należnego za okres od początku miesiąca do dnia poprzedzającego dzień zmiany warunków płacowych.
Okres we wrześniu, przez który obowiązywały warunki płacowe przed zmianą, mamy od pierwszego do dwudziestego drugiego września, czyli piętnaście dni. Liczymy te cztery i pół tysiąca złotych wynagrodzenia brutto dzielimy przez sto sześćdziesiąt osiem godzin czasu nominalnego dla września i to daje nam kwotę dwadzieścia sześć złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy. Tę kwotę mnożymy razy sto dwadzieścia godzin do przepracowania od początku miesiąca do dnia poprzedzającego dzień zmiany warunków zatrudnienia, bo piętnaście dni razy osiem godzin daje nam właśnie sto dwadzieścia godzin i mamy trzy tysiące dwieście czternaście złotych i osiemdziesiąt groszy. To jest nasza kwota wynagrodzenia należnego za okres od początku miesiąca do dnia poprzedzającego dzień zmiany warunków płacowych. Idziemy dalej. Teraz ustalamy sobie kwotę wynagrodzenia należnego za okres od dnia zmiany warunków płacowych do końca miesiąca. Okres we wrześniu, kiedy pracownik łączył pracę z urlopem rodzicielskim, to dwudziesty trzeci trzydziestego września, czyli sześć dni, a to daje nam sześćdziesiąt cztery godziny. Liczymy nowe wynagrodzenie brutto. pięć tysięcy, e, dzielimy sobie przez osiemdziesiąt cztery godziny czasu nominalnego września ustalonego dla połowy etatu i otrzymujemy pięćdziesiąt dziewięć złotych pięćdziesiąt dwa grosze. Następnie tę kwotę mnożymy razy dwadzieścia cztery godziny do przepracowania w okresie od dnia zmiany warunków zatrudnienia do końca miesiąca, co daje nam tysiąc czterysta dwadzieścia osiem złotych i czterdzieści osiem groszy i to jest nasza kwota wynagrodzenia należnego za okres od dnia zmiany warunków płacowych do końca miesiąca. No to pozostało nam teraz ustalić łączną kwotę wynagrodzenia brutto za okres przed i po zmianie warunków płacowych, czyli przed potrąceniem za okresy absencji. Mamy te trzy tysiące dwieście czternaście złotych i osiemdziesiąt groszy, do tego dodajemy nasze tysiąc czterysta dwadzieścia osiem złotych i czterdzieści osiem groszy i to daje nam łączną kwotę cztery tysiące sześćset czterdzieści trzy złote i dwadzieścia osiem groszy. No to teraz obliczamy sobie potrącenie za nieobecność w pracy we wrześniu spowodowaną urlopem macierzyńskim. Okres urlopu macierzyńskiego mamy od pierwszego do osiemnastego września. Wynagrodzenie brutto, jakie obowiązuje w tym czasie, to cztery i pół tysiąca. Dzielimy sobie przez trzydzieści dni, co daje nam sto pięćdziesiąt złotych i mnożymy razy osiemnaście dni przez te, które pracownica była na urlopie macierzyńskim i to daje nam kwotę dwa tysiące siedemset złotych. Ostatnią rzeczą jest obliczenie kwoty wynagrodzenia brutto za przepracowaną część miesiąca po uwzględnieniu absencji w pracy oraz faktu łączenia pracy z urlopem rodzicielskim, czyli od naszych czterech tysięcy sześciuset czterdziestu trzech złotych i dwudziestu ośmiu groszy Odejmujemy sobie tą kwotę potrącenia wynagrodzenia należnego przed zmianą warunków, czyli o te dwa tysiące siedemset złotych i to daje nam kwotę tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy złote i dwadzieścia osiem groszy. Sytuacja trzecia. Pracownik w danym miesiącu przez pierwszą część miesiąca normalnie pracował, a przez resztę miesiąca łączył pracę z urlopem rodzicielskim. Przed pójściem na urlop rodzicielski pracownik pracował na pełen etat. Po zmianie pracował na pół etatu. Stałe wynagrodzenie brutto należne przed zmianą to było cztery i pół tysiąca złotych. Ustalamy sobie kwotę wynagrodzenia należnego za okres od początku miesiąca do dnia poprzedzającego dzień rozpoczęcia łączenia pracy z urlopem rodzicielskim. Okres danego miesiąca poprzedzający dzień rozpoczęcia łączenia pracy z urlopem rodzicielskim mamy od pierwszego do osiemnastego września, czyli trzynaście dni, to jest równe sto cztery godziny. Liczymy sobie cztery tysiące pięćset złotych, dzielimy przez nominał września sto sześćdziesiąt osiem godzin i to, yy, daje nam stawkę za godzinę dwadzieścia sześć złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy. Następnie mnożymy tę stawkę razy sto cztery godziny do przepracowania w okresie od początku miesiąca do dnia poprzedzającego dzień zmiany warunków zatrudnienia i to daje nam łącznie kwotę dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt sześć złotych i szesnaście groszy. Następnie ustalamy kwotę wynagrodzenia należnego za okres od dnia rozpoczęcia łączenia pracy z urlopem rodzicielskim. Ten okres obejmuje nam, e, daty od dziewiętnastego do trzydziestego września, to jest łącznie osiem dni. Najpierw trzeba sobie ustalić wynagrodzenie należne za cały miesiąc łączenia pracy z urlopem rodzicielskim, pomniejszone proporcjonalnie do nowego wymiaru etatu, tak? Czyli mamy nasze cztery i pół tysiąca złotych, które należało się przy pełnym etacie. Teraz mamy pół etatu, więc mnożymy cztery i pół tysiąca razy pół etatu, to daje nam dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. Następnie to nasze wynagrodzenie dzielimy sobie przez osiemdziesiąt cztery godziny nominału dla września, dla połowy etatu, co daje nam stawkę za godzinę dwadzieścia sześć złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy. Następnie mnożymy razy trzydzieści dwie godziny do przepracowania, e, od dnia zmiany warunków do końca miesiąca i to daje nam kwotę osiemset pięćdziesiąt siedem złotych dwadzieścia osiem groszy. No to teraz pozostaje nam ustalić łączną kwotę wynagrodzenia brutto za okres przed i po rozpoczęciu łączenia pracy z urlopem, czyli mamy wynagrodzenie przed urlopem rodzicielskim dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt sześć złotych szesnaście groszy. Do tego dodajemy wynagrodzenie za, e, okres przepracowany w podczas łączenia pracy z urlopem rodzicielskim osiemset pięćdziesiąt siedem złotych dwadzieścia osiem groszy, czyli łącznie do wypłaty wynagrodzenie dla naszego pracownika we wrześniu wynosi trzy tysiące sześćset czterdzieści trzy złote i czterdzieści cztery grosze. Za przepracowanie całego miesiąca, w którym łączona jest praca z urlopem rodzicielskim, pracownikowi powinno przysługiwać wynagrodzenie pomniejszone proporcjonalnie do nowego wymiaru etatu, tak? Czyli te nasze cztery i pół tysiąca złotych pomnożone razy jedna druga etatu, czyli za cały miesiąc nasz pracownik dostałby dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. No to jeszcze jedna sytuacja, ostatnia, czwarta. Pracownik w danym miesiącu przez pierwszą część miesiąca łączył pracę z urlopem rodzicielskim, a na resztę miesiąca już po urlopie rodzicielskim wrócił do normalnej pracy. Wymiar etatu, który obowiązywał go w trakcie łączenia pracy z urlopem rodzicielskim, to połowa etatu, natomiast po powrocie z urlopu rodzicielskiego pracownik jest już zatrudniony na pełen etat. Stałe wynagrodzenie, e, podczas korzystania z urlopu rodzicielskiego dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych, po powrocie cztery tysiące pięćset złotych. No to teraz ustalamy sobie kwotę wynagrodzenia należnego za okres od początku miesiąca do dnia poprzedzającego dzień powrotu do normalnej pracy po urlopie rodzicielskim. Czyli ten okres miesiąca poprzedzający dzień powrotu do pracy po urlopie rodzicielskim, czyli tutaj mamy pracę łączoną z urlopem rodzicielskim od pierwszego do osiemnastego września, czyli trzynaście dni. Liczymy sobie dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych, dzielimy na osiemdziesiąt cztery godziny, e, czasu nominalnego ustalonego dla połowy etatu we wrześniu i to daje nam dwadzieścia sześć złotych siedemdziesiąt dziewięć, e, groszy. Następnie mnożymy tę kwotę razy pięćdziesiąt dwie godziny do przepracowania w okresie od początku miesiąca do dnia poprzedzającego dzień zmiany warunków zatrudnienia, bo tam mieliśmy pięćdziesiąt dwie godziny, e, bo cztery godziny dziennie dla trzynastu, e, dni, e, daje nam te pięćdziesiąt dwie godziny. I tak mamy tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt trzy złote i osiem groszy. Okres od dnia powrotu do normalnej pracy, czyli po urlopie rodzicielskim, mamy osiem dni, bo od dziewiętnastego do trzydziestego września. Liczymy sobie kwotę wynagrodzenia należnego za okres od dnia powrotu do normalnej pracy po urlopie rodzicielskim, czyli już te cztery i pół tysiąca dzielimy przez, e, sto sześćdziesiąt osiem godzin, e, które jest, e, nominałem dla pełnego wymiaru etatu. Mamy, e, stawkę godzinową dwadzieścia sześć złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy i to mnożymy razy sześćdziesiąt cztery godziny, czyli czas do przepracowania w okresie od dnia zmiany warunków zatrudnienia do końca miesiąca, czyli w ramach pełnego etatu. To daje nam kwotę wynagrodzenia tysiąc siedemset czternaście złotych i pięćdziesiąt sześć groszy.
Łączna kwota wynagrodzenia brutto za okres łączenia pracy z urlopem rodzicielskim i okres normalnej pracy po powrocie z urlopu rodzicielskiego wynosi trzy tysiące sto siedem złotych i sześćdziesiąt cztery grosze. Też Cię boli głowa od tych wszystkich zawiłości? Nie martw się, nie jesteś sama. Widzę to w ilości osób, które dołączyły już do darmowych szkoleń kadrowo-płacowych, które za niedługo będę prowadziła. Masz do wyboru trzydniowe warsztaty i webinar. Mam nadzieję, że zobaczymy się na obydwu.